Tak wygląda ulica Willowa, w którym idziemy. Księżyc wisi na niebie. Coś zachmurzonym niebie. A tutaj ma powstać domki, coś tam. Raczej innego stylu. Tutaj jest drewniany i modernowy. Proszę uważać, bo jedzie tam samochód. Szkoda, że modernowy nie powstały w akcji tutaj bezpiecznego. Są zbudowane przez Budimex SA. Idziemy dalej. Płoty. Tak jak na Minecrafcie. Na horyzoncie obwodnica Rawicza. Widzimy samochody i pole. Dostosowania się do mieszkania, do połączenia prądu do tego domu. To jest ten podłączony biały. Iluzja śniegu. Pokaz laserów. Jeszcze osoby świąteczne. Tak wygląda ulica Willowa w latach 2011-2023. Niestety są płoty postawione do ochrony mieszkańców. Podczas jak przejazd przez samochód może dojść do tragedii. Może być katastrofalnie. Te lampy mają być w Jutrosinie, w centrum, na ulicy Wrocławskiej. Aż od wyjazdu z Jutrosina do rynku na ulicy Wrocławskiej. Tak będzie wyglądał lampa. Tak będzie wyglądała lampa. Przede wszystkim jeszcze nie mają modyfikowane, ale jeszcze trudno nadzieję, że pojawią się też nowy inspirowany mieszkańców Jutrosina. Obok też biały domek ilustrowany przez sąsiadów. Hydrant.
I tam nic, nie ma światła. Szkoda, że cztery już zapalone. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć jakieś. Te lampy są też oświetlone. W moim domu teraz nie mam ozdoby świątecznej. Już jest rozebrany. Tutaj też stoi samochód sąsiada. Tu też czarny. Ale tutaj zimno. Tam widać mój dom. Gwiazda. Fajny domek, numer 48. Idziemy teraz w kierunku ulicy, już raczej wyjazdu po lewej stronie do Izbic. Jest OSP Izbice. Znajduje się w środku tego drogi. Przejeżdżałem przez Izbice. Ale mam gumę w środku, że nie mogę strasznie mówić, bo tutaj natomiast po wyjściu kierujemy się po lewej stronie do wyjazdu do Izbic. Na wieś. Tutaj fajnie jest oświetlony też domek. Tak jak w Poznaniu. W Tarnowie Podgórnym. Szkoda, że jutro idziemy do Zakopanego, ale będę tak powalił snapów, Instagramem, TikToki, Twittery też będzie obsługiwane oraz wysyłając do koleżanek na Messengera. Za półtorej godziny ma już światełko do nieba. Już domki są szykowane do puszczenia petardów o 20. Światełko do nieba. Fajny domek. Tu też są nowe lampy zamontowane. Tam widać wiatraki czerwonymi lampkami. A tak będzie tak samo. Tak samo jak w Łaszczynie. Widać z daleka te wiatraki naświetlone w Gubałce. Znajduje się wieża telewizyjna.
Wodociąg. Jeszcze są oświetlone, ale wodociągi nie działają. Tylko panele słoneczne podłączone na słońcu. Temperatura wskaże latem do 38 stopni, jak będą upały. To będzie wyższy prąd niż stabilnie. Ładnie to oświetlone. Ta lampa za 65 zł. Jeszcze 40 milionów złotych dofinansowanie na lampy w Jutrosinie. Fajna lampa. To na wodociągu. Nowy hydrant. Izbice 2. Tam jest wjazd do Izbic. Widać, że wjeżdża samochód jakiś. Nie, to jakiś sąsiada. Znaczy, nagrywam, ale tak z powodu tych spacerów. Tam widać, proszę Państwa, obwodnicę Rawicza i tam oświetlone światła w Rawiczu. Ale widać z Gubałówki takie światła, jak w Zakopanem. Stąd daleko widać ponad 4 km od niego. I od niego w domu 3,5 kilometra. Nie sądzę, żeby było nowe oświetlenie uliczne w Łaszczynie, tak jak w Jutrosinie.